Tytuł ambasadora Wałbrzycha to zaszczytne wyróżnienie, które już po raz czwarty zostało przyznane trzem znanym osobom, które związane były z Wałbrzychem, a teraz swoimi dokonaniami promują go w Polsce i na świecie.
Zasada jest taka, że poprzedni laureaci czy też nominowani akceptują czy prezentują swoje, powiedziałbym, osoby nominowane i odbywa się rodzaj pewnej dyskusji. Myślę, że takich osób, które osiągnęły tak wysoki poziom akceptacji społecznej dla kariery i zawodowej, i osobistej, jest bardzo wielu. Przed nami kolejne lata, w których, mam nadzieję, będziemy mieli znów tak trudny wybór jak w tym roku. Ale to jeszcze raz powtarzam, nominowani z poprzednich lat proponują kandydatury.
W tym roku tytuł ambasadora Wałbrzycha otrzymał Maciej Szczepaniak, pilot rajdowy, który start w rajdach samochodowych rozpoczął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku jako kierowca rajdowy. Cztery lata później zadebiutował w rajdowych mistrzostwach świata, startując w rajdzie Sanremo. W dwa tysiące trzecim roku został pilotem Janusza Kuliga, a w dwa tysiące czternastym wystartował z Robertem Kubicą w zawodach W R C.
Moje korzenie cały czas są tutaj, pomimo że większość czasu w tej chwili spędzam w sumie w samolotach i hotelach, nawet nie w jakimś jednym konkretnym miejscu w Polsce. Natomiast myślę, że w ostatnich latach Wałbrzych bardzo się zmienia, zmienia, dynamicznie rozwija i, i na każdym kroku podkreślam, że jest to miasto, do które, które nie należy skreślać, które warto do niego zajrzeć, zobaczyć, jak się zmieniło po, po całym przemyśle kopalnianym, że w tej chwili jest dużo ciekawych możliwości. Myślę, że będąc w różnych zakątkach świata, będę miał wiele okazji o tym powiedzieć.
Do grona ambasadorów Wałbrzycha dołączył również polityk Jan Lityński, działacz opozycji w czasach P R L u, poseł na Sejm dziesiątej, pierwszej, drugiej i trzeciej kadencji. Obecnie doradca prezydenta Bronisława Komorowskiego do spraw kontaktów z partiami i środowiskami politycznymi.
Wałbrzych, ale to nie tylko Wałbrzych, to nie tylko Wałbrzych, to jest całe dawne województwo wałbrzyskie, to to jest wspaniałe miejsce i wbrew temu, co się mówi, wbrew temu, co jakby jakieś klasyfikacje mówią, Wałbrzych jest jednym z ciekawszych miejsc. Wałbrzych, Świdnica, Kłodzko to jedno z ciekawszych miejsc do mieszkania, do, do, do bycia, do poznawania ludzi i to będę propagował. Do, do, no będę się starał także, już jest w, w trakcie rozszerzenie zbliźniaczenia Wałbrzycha z jednym z miast irańskich. Tak w tej chwili z prezydentem Przemejem robimy takie kroki w tym kierunku W porozumieniu z jednym z miast irańskich.
Ostatnią osobą wyróżnioną w tym roku tytułem ambasadora Wałbrzycha została Urszula Włodarczyk, pochodząca z Wałbrzycha lekkoatletka, trzykrotna uczestniczka olimpiad, dwukrotna medalistka Mistrzostw Świata w hali, aktualna rekordzistka Polski w halowym pięcioboju.
Jest to wielkie wyróżnienie. Nie ukrywam, że jestem dzisiaj bardziej zestresowana niż na Igrzyskach Olimpijskich, bo na Igrzyskach Olimpijskich startowałam trzykrotnie. Wielokrotnie zdobywałam medale, zresztą będzie prawdopodobnie powiedziane, a ambasadorem się jest raz. I no nie ukrywam, pewnie moje wypieki na twarzy o tym mówią, że jest to naprawdę ogromne wyróżnienie. Przyjęłam je z wielkim zaszczytem, bo tak jak powiedziałam, no jednak moje wspomnienia, szkoły też tutaj często jestem zapraszana, bardzo chętnie odwiedzam, szczególnie moje czwarte liceum.
Aktualnie Wałbrzych ma dwunastu ambasadorów. W trakcie trzech poprzednich edycji zostali nimi Marek Starybrat, dziennikarz radiowy i telewizyjny, Krzesimir Dębski, kompozytor i dyrygent, Andrzej Adamek, koszykarz i trener, pisarka Joanna Bator, siatkarz Krzysztof Ignaczak, aktor Leszek Lichota, pisarka Olga Tokarczuk, zapaśniczka Agnieszka Wieszczek, Kordus i minister obrony narodowej Tomasz Siemoniak. Gala miała dwa cele. Po pierwsze chodziło o promocję Wałbrzycha i regionu, po drugie pomoc potrzebującym poprzez zbiórkę charytatywną. W tym roku cały dochód z licytacji, czyli blisko trzydzieści pięć tysięcy złotych, przekazano zostanie na rzecz podopiecznych Fundacji Pomocy Dzieciom i Młodzieży Salwator.